Zadanie z tematu prawo Archimedesa. Uczeń wyznaczył siłę wyporu, z jaką oliwa działa na kamień. W tym celu wykonał pomiary, których wyniki zostały przedstawione na rysunkach obok. I na tych rysunkach widzimy takie cylindry miarowe, gdzie najpierw była sama oliwa, a potem do tej oliwy właśnie uczeń włożył kamień. No i widzimy, że poziom oliwy się podniósł. W tym celu wykonał pomiary, których wyniki zostały przedstawione na rysunkach obok, a dodatkowe dane znalazł w tabelach na końcu podręcznika. Czyli na pewno będzie przydatna nam gęstość oliwy, czyli dziewięćset dwadzieścia kilogramów na metr sześcienny. Mamy obliczyć wartość tej siły, czyli właśnie wartość siły wyporu. Czy uczeń poprawnie przeprowadził doświadczenie? Odpowiedź uzasadnij. Więc żeby obliczyć tą siłę wyporu, no to zapisujemy sobie wzór na siłę wyporu. Co nam tutaj będzie potrzebne? Jeszcze sobie zapisałam wcześniej objętość tej oliwy przed zanurzeniem kamienia i po zanurzeniu kamienia końcowa objętość oliwy, ta większa, to będzie czterdzieści centymetrów sześciennych. I z tego możemy wywnioskować, że objętość cieczy wyparta przez ten kamień będzie równa dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. Ponieważ skoro o tyle, o dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych ta objętość wzrosła, no to taką objętość wyparł ten kamień i taka też musi być objętość tego kamienia, no bo o tyle się podnosi poziom cieczy, jak zanurzymy w niej jakieś ciało, no o tyle, ile wynosi objętość tego ciała. Także mamy już objętość wypartej cieczy też na podstawie tych właśnie dwóch rysunków. No i teraz sobie zapiszmy ten wzór na siłę wyporu. No to musimy mieć gęstość cieczy, czyli gęstość oliwy odczytujemy sobie z tablic. Objętość zanurzonej, nie, objętość wypartej cieczy przez ciało, no to już też mamy dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. Oczywiście podstawiając do wzoru musimy na metr sześcienny zamienić. No i przyspieszenie ziemskie podstawiamy dziesięć newtonów na kilogram. No i tutaj jeszcze Wam wytłumaczę, skąd się wzięło, skąd się wzięły te metry sześcienne, skoro mieliśmy centymetry sześcienne, bo oczywiście musimy zamienić na jednostkę układu S I, bo te metry sześcienne nam się tutaj skrócą z tymi metrami sześciennymi z gęstości.
Więc żeby zamienić dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych, jeżeli nie za bardzo wiecie, jak to się robi, bo to jest matematyka, to takie przypomnienie, no to zapisujemy sobie jeden metr, ile ma centymetrów. No to jeden metr ma sto centymetrów. Jak chcemy mieć sześcienne, no to podnosimy obustronnie do potęgi trzeciej, czyli jeden metr do trzeciej to jeden metr sześcienny, a sto centymetrów do trzeciej to milion centymetrów sześciennych. I teraz skoro chcemy zamienić z centymetrów sześciennych na metr sześcienne, no to przechodzimy jakby z tej strony na tą, czyli patrzymy, co tutaj się stało z tą liczbą, bo albo tu mnożymy, albo dzielimy razy jakąś wielokrotność dziesiątki. Więc żeby z centymetrów sześciennych zrobić metry sześcienne, no to patrzymy, że z miliona, żeby się zrobiło jeden, to musimy na milion podzielić. Więc możecie sobie na kalkulatorze po prostu dwadzieścia pięć podzielić na milion, albo możecie dwadzieścia pięć tej liczbie przesunąć sześć miejsc przecinek w lewo. I też Wam wyjdzie wtedy to samo. To jest już matematyka, więc jeżeli z tym są jakieś problemy, to to już jest strona matematyczna, bo takie zamiany jednostek na matematyce się, się omawia. Na fizyce też staram się to Wam wytłumaczyć, ale to jest tylko tak, takie bardziej przypomnienie niż, niż nauka, jak to się robi, ale myślę, że jeżeli zamienia-, zamienialiście wcześniej takie jednostki, to tutaj wystarczy takie przypomnienie, mam nadzieję. Chociaż też każdy w różny sposób może je zamieniać. Możecie, mo-, możecie mieć też inny sposób niż ja na zamianę jednostek. Ważne, żeby Wam tak samo wyszło. Jaki sposób nie zamieniacie, a wychodzi tak samo, to na pewno jest to sposób dobry. No i potem wymnażamy te wszystkie liczby na kalkulatorze. Widzimy, że kilogramy się tu poskracają, metry sześcienne też i zostanie nam, e, dwadzieścia trzy setne newtony, newtonów. To tyle będzie równa tutaj siła wyporu.